Wkraczamy w kolejny etap łagodzenia obostrzeń. Od osiemnastego maja do pojazdów komunikacji miejskiej może wsiadać więcej pasażerów. Nowo zaplanowany przez rząd limit osób mogących jednocześnie przebywać w autobusach, tramwajach i trolejbusach to liczba stanowiąca trzydzieści procent sumy wszystkich miejsc siedzących i stojących.
Obecnie limit to jest pięćdziesiąt procent wszystkich miejsc siedzących. Niestety wcześniej nie uwzględniono w ogóle miejsc stojących. Teraz nowym limitem jest trzydzieści procent wszystkich miejsc siedzących i stojących, co przełoży się na większą liczbę podróżnych w naszych wszystkich pojazdach komunikacji miejskiej. W przykładowym, popularnym Solarisie Urbino dwanaście do tej pory mogło przebywać około piętnastu osób, natomiast od poniedziałku będzie mogło przebywać aż trzydziestu pasażerów, więc w tym przypadku jest to dwukrotne zwiększenie naszych możliwości przewozowych. Jeszcze większe różnice będzie można zauważyć na przykład w komunikacji tramwajowej. Pojazd Konstal sto pięć N A do tej pory mógł przewozić około dziesięciu podróżnych, natomiast od poniedziałku będzie mógł przewozić czterdziestu pasażerów.
Zwiększenie liczby osób w pojazdach publicznych ma być efektem apelu do premiera między innymi Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii oraz Forum Organizatorów Transportu. Frekwencja ma być na bieżąco analizowana, a zmiany w rozkładach jazdy będą aktualizowane.